Dzień dobry Państwu. Otwieram 24. sesję Rady Miejskiej w Klimontowie. Serdecznie witam Panie i Panów Radnych. Witam Pana Burmistrza, witam Pana Wiceburmistrza, Panią Skarbnik, Panią Inspektor oraz służby techniczne, które nas obsługują. Przeczytam proponowany porządek obrad sesji. Punkt pierwszy, otwarcie sesji, stwierdzenie jej ważności. Punkt drugi, przyjęcie porządku obrad sesji. Podpunkt A, zgłoszenie propozycji. Podpunkt B, przyjęcie porządku. Punkt trzeci, zmiany w budżecie gminy na 2020 rok. Punkt czwarty, zmiany w wieloletniej prognozie finansowej gminy Klimontów na lata 2020-2034. I punkt piąty, zakończenie sesji. Mamy jakieś inne propozycje co do porządku obrad? Nie widzę. Także proszę o przegłosowanie porządku obrad poprzez podniesienie ręki. Kto jest za? Dziękuję. Chcę tutaj powiedzieć, że wszystkie uchwały, które dzisiaj będą zawarte, będą miały moc prawną, ponieważ mamy kworum. Nieobecnych jest tylko 3 radnych usprawiedliwionych. Przechodzimy do punktu trzeciego już. Zmiany w budżecie gminy na 2020 rok. Przeczytam treść uchwały. Uchwała nr 24 przez 2020 Rady Miejskiej w Klimontowie z dnia 18 września 2020 rok w sprawie zmian w budżecie gminy na 2020 rok. Po podstawie prawnej Rada Miejska w Klimontowie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy, punkt pierwszy. W uchwale nr 17 przez 114 przez 2019 Rady Gminy w Klimontowie z dnia 30 grudnia 2019 rok w sprawie uchwalenia budżetu gminy Klimontów na 2020 rok wprowadza się zmiany w ten sposób, że podpunkt pierwszy. Dokonuje się zmian w planie dochodów budżetowych na 2020 rok w brzmieniu jak w załączniku nr 1 do niniejszej uchwały. Podpunkt 2. Dokonuje się zmian w planie wydatków budżetowych na 2020 rok w brzmieniu jak w załączniku nr 2 do niniejszej uchwały. Punkt trzeci. Limity wydatków na wieloletnie przedsięwzięcia planowane do poniesienia w 2020 roku w brzmieniu jak w załączniku nr 3 do niniejszej uchwały.
Podpunkt czwarty. Zadanie inwestycyjne roczne w brzmieniu jak w załączniku nr 4 do niniejszej uchwały. Podpunkt piąty. Dotacje podmiotowe w 2020 roku w brzmieniu jak w załączniku nr 5 do niniejszej uchwały. Podpunkt szósty. Dotacje celowe w 2020 roku w brzmieniu jak w załączniku nr 6 do niniejszej uchwały. Punkt drugi. W pozostałych zakresie uchwała nie ulega zmianom. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi. Paragraf trzeci. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Świętokrzyskiego. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są jakieś uwagi lub inne? Czy ma jeszcze ktoś jakieś inne propozycje, uwagi do uchwały? Nie widzę. Wiem, że komisja budżetowa zebrała się. Panie Przewodniczący, czy były jakieś?
Komisja budżetowa po objaśnieniach pani skarbnik jednogłośnie pozytywnie zaopiniowała zmiany w budżecie, jak i w wieloletniej prognozie finansowej.
No, było większość na komisji, także ewentualnie jak pan burmistrz coś chce dodać czy coś, to proszę bardzo.
Tak, bo dochodzili w trakcie.
Dla osób, które nie były na komisji, to
No, tam parę się spóźniło, także można.
są zmiany, jeśli chodzi, chcieliśmy wprowadzić zmiany finansowe. Tu mamy tak pieniądze do przedszkola, mamy tam bodajże 30 tysięcy na te roboty dodatkowe, które nam jeszcze, tak jak by powiedzieć, wyszły w trakcie przebudowy tego przedszkola. I mamy pieniądze zarezerwować na zmianę projektu aglomeracji, ponieważ wymusza na nas tutaj w tej chwili Wody Polskie przysłały nam już pismo o tym, żeby te aglomeracje uaktualnić, więc trzeba zrobić uaktualnienie tego projektu aglomeracji. Ja może tak króciutko powiem, że chodzi tu o to, żeby do tej aglomeracji wrzucić kolejne zagadnienia kanalizacyjne. Jest tu, tak myślimy między innymi o przebudowie i rozbudowie naszej oczyszczalni ścieków. Między innymi to będzie to zadanie też będzie wprowadzone do aglomeracji. I no, bo ta aglomeracja, o której tutaj jest wspomniane, jest to tak jakby te dokumenty, one są na te przyszłe planowanie, na te środki unijne, prawda? Czyli myślimy tu o tym właśnie o tej oczyszczalni. Ewentualnie jeszcze wchodzi w grę jedno lub dwie miejscowości kanalizacyjne, te, które mogłyby Być dołączone do tej naszej oczyszczalni, ale z takim, proszę Państwa, przekonaniem, chodzi tu o te ścieki, żeby one spływały grawitacyjnie, bo nie stać nas na te pompownie i tak dalej, to całą resztę, więc jeszcze to jest do zastanowienia się, na pewno ten projekt będziecie mieli potem do konsultacji i będzie można jeszcze tutaj dyskutować. Chcieliśmy wprowadzić również drogę do gruntów rolnych. Nowa Wieś to jest Swogrób. To jest taki króciutki odcinek 100-metrowy. Dostaliśmy tam z Urzędu Marszałkowskiego pieniądze i połowę trzeba dołożyć. I jeszcze również potrzebne są nam pieniądze na termomodernizację. Chodzi tu o aktualizację projektu, bo ten projekt był składany jako kolejny już wcześniej, ale w związku z tym, że dokumentacja się dezaktualizuje, trzeba zrobić aktualizację tej termomodernizacji. Oczywiście chcieliśmy tam jeszcze dołożyć do tego projektu jeden audyt ZGKM-u, bo byśmy też prowadzili w ZGKM termomodernizację tam kilku tych budynków. Nie wiem, czy jeszcze coś przeoczyłem, czy chyba to wszystko.
No jeszcze oprócz tego jakieś tam zmiany bieżące, które tłumaczyłam Państwu radnym.
Także no, sesja taka dosyć szybka, no bo chcielibyśmy to realizować, a myślę, że pod koniec miesiąca byłaby sesja taka ogólna jeszcze, no bo tam jest kilka takich spraw, które trzeba by tak zrobić takie posiedzenie otwarte. A to mówię, to tak na bieżąco. Dziękuję.
Dziękujemy, panie burmistrzu. Przechodzimy do głosowania nad uchwałą. Głosowanie będzie imienne, ja będę czytał, każdy wypowie się, czy jest za, przeciw, czy wstrzymał się. Radna Halina Ali-Amer.
Jestem za.
Marek Bargiel.
Jestem za.
Alicja Berbeś.
Jestem za.
Gustaw Borycki.
Jestem za.
Andrzej Ciach.
Jestem za.
Monika Cichoń.
Jestem za.
Grzegorz Gwizdoń.
Jestem za.
Mirosław Kwapiński.
Jestem za.
Piotr Lipiec.
Jestem za.
Grzegorz Mucha.
Jestem za.
Jan Rębacz.
Jestem za.
Robert Rłowski, jestem za, także uchwała została podjęta. Przechodzimy do następnego punktu naszych obrad sesyjnych. Jest to uchwała w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Klimontów na lata 2020-2034. Przeczytam treść uchwały. Uchwała nr 24 przez 2020 Rady Miejskiej w Klimontowie z dnia 18 września 2020 rok w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Klimontów na lata 2020-2034. Po podstawie prawnej Rada Miejska w Klimontowie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Punkt pierwszy. W uchwale nr 17 przez 113 przez 2019 Rady Gminy w Klimontowie z dnia 30 grudnia 2019 rok w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Klimontów na lata 2020-2034 wprowadza się zmiany w ten sposób, że podpunkt pierwszy. Wieloletnia prognoza finansowa na lata 2020-2034 stanowiąca załącznik nr 1 do uchwały nr 17 przez 113 przez 2019 otrzymuje brzmienie jak załącznik nr 1 do niniejszej uchwały. Podpunkt 2. Wykaz wieloletnich przedsięwzięć stanowiący załącznik nr 2 do uchwały nr 17 przez 113 2019 otrzymuje brzmienie jak załącznik nr 2 do niniejszej uchwały. Podpunkt 3. Objaśnienia do wieloletniej prognozy finansowej na lata 2020-2034 stanowiące załącznik nr 3 do uchwały nr 17 przez 113 przez 2019 otrzymują brzmienie jak załącznik nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są jakieś uwagi lub inne propozycje co do uchwały? Nie widzę. Także przechodzimy do głosowania nad treścią uchwały. Głosowanie będzie imienne. Radna Halina Ali-Amer.
Jestem za.
Marek Bargiel.
Jestem za.
Alicja Berbeś.
Jestem za.
Gustaw Borycki.
Jestem za.
Andrzej Ciach.
Jestem za.
Monika Cichoń.
Jestem za.
Grzegorz Gwizdoń.
Jestem za.
Mirosław Papiński.
Jestem za.
Piotr Lipiec. Grzegorz Mucha.
Jestem za.
Jan Rębacz.
Jestem za.
Robert Orłowski. Jestem za. Także uchwała została podjęta. No i na tym zakończyliśmy dzisiejsze obrady naszej sesji. Także zamykam 24. sesję Rady Miejskiej w Klimontowie. Dziękuję Państwu za przybycie.